Siemaneczko, z tej strony Dedeściak YouTube, a dziś nagrywamy Will Hero. Już na start mamy nowy hełm o takiego rycerza. A gra jest dosyć prosta. Logika gry, że trzeba sobie skakać różnymi hełmami i ratować dane w postacie. W naszym przypadku jest to elf. Falt. Taki ptak nam pomaga. Właśnie są mega straszne lagi. I to w każdej grze. Ale chyba jednak ta będzie, bo już było parę innych, ale ta najlepiej działa. Bo się i włączyła i... O. I są tu też takie bomby. Są również różnego typu bronie. To zależy od jakiejś postaci, czego ona używa. Są też bossy i są też mini gry jakby. Na przykład dajmy to, bo to jest moja ulubiona minigra, taka śnieżna. Akurat jest zima, to takie minigry są na porę akurat. I trzeba tu zbierać kaskę. Jeszcze przeciwnicy są tak dla trudności, jeszcze nie wolno wlatywać w takie bryły oraz nie wolno wlatywać w takie kolejki linowe, bo to się może źle skończyć. O, trzeba skakać. I są tu też takie zapadnie, na które musimy uważać. O, już nawet dobry wynik całkiem. Gra mi się całkiem podoba. Ogólnie nie tylko mówię o minigrach. Sama gra jest całkiem spoko. Fajnie się w nią gra. Może nie jest to moja ulubiona, ale jest fajna. Zaraz 400 dobijemy. Może. O, chyba rekord będzie. Akurat dobrze idzie. Trochę laguje, ale to nie powstrzymuje odbicia rekordu. Hop. Hop.
Teraz na dachu domów możemy też śmigać. O, akurat wybrnęliśmy z trudnej sytuacji. Nie wiem, czy będziemy tak jechać cały odcinek, ale na razie było dobrze. Nawet nie wiedziałem, że takie zamki. O, jesteśmy na 10. miejscu. Bardzo fajnie. Dobra, pokażę wam kolejną minigrę, taką trochę na Halloween. Wszystkich nie będę mógł pokazać, bo... Oj, tu jest taki duch do zebrania. Duszek. I tu atakują nas duchy. Nie mamy przeciwników, tylko mamy duchy. Nas taki oto... Taka zmora nas atakuje. I musimy przed nią uciekać. I ogólnie atmosfera jest mega halloweenowa, jeszcze jakby włączyć muzykę. A to akurat film bez tej growej muzyki. Wampiry tu są. Nasi przeciwnicy są też, ale tacy duch przeciwnicy. Im duchy pomagają naszym przeciwnikom. Lecz to przez ducha polegliśmy. Jeszcze jest jedna taka mapa dosyć fajna. O. Fajna mapa. Ogólnie mało tej gry jest. Jak oglądam, to mało to bo jest na YouTubie tej gry. Jest mało taka trochę znana. Więc pewnie dlatego go za dosyć słaby wynik jest dobry Braranga. Albo po prostu to jest w Polsce. I ostatnie to bym wykorzystał na plażę. Akurat pierwszy to był taki zimowy klimat, zimny, a tu niech będzie taki ciepły, wakacyjny trochę, jak ktoś nad morze jeździ. Albo nad wodę. No to w ogóle teraz jest dużo nowych serii. Geometry Dash i to Will Hero. Grę już znam dłużej o jedną godzinę niż Brawl Stars. I na początku to bardziej mi się ta podobała. Ogólnie teraz mało Brawl Stars gram. Dawno już nie było odcinka z Brawl Stars. Nawet nie wiem, który to sezon jest. Ja ostatnio grałem, jak był Buzz, a tego ósmego to nie pamiętam.
Ale tu chyba nie ma bossa, bo jeszcze tak daleko nie doszedłem. Musimy uratować pirata. O, ale wybuchło. Nie jest to nowy rekord. Było dużo lepiej. Otwórzmy skrzynkę. No nie, no. Nie mamy koronek. I tak to nie jest dobra skrzynia. Ta na górze jest trochę dobra. I nasz mężny ptak nam pomaga. On nie może zginąć. On jest taki, że on nie ginie. Mu się nic nie dzieje. Nic go nie może zabić. O, i to największy minus tej gry, wiatraki. Wiatraki są dosyć takie słabe. Nie, kiedyś nagrywaliśmy z Dedyściakiem tym na YouTube'a tą grę, ale coś wtedy nie mogło się przesłać. To jest nie ten sam film, ale taki opóźniony i już trochę nowszy. Bo niektóre gry to tak dawno grałem, może 5 lat temu niektóre. Ząpadak pamiętam, że też dawno w to grałem. Ło, musimy skakać. Co to ta? O, mamy kolejną skrzynię. Skrzynię skarbów. Może uda nam się dojść do bossa. Chciałbym wam pokazać, jak wygląda boss w tej grze. Może będzie powrót do Red Balla. Już nie będę przechodził może tych poziomów, co nie było, tylko będziemy przechodzili bossa mechanicznego trochę. No nie, no te bomby. A te bomby są jeszcze gorsze niż wiatraki. Od teraz wiatraki są na drugim miejscu. Dla mnie. I są bardziej znośne. Dobra, wracam. Przerwa na reklamę już się skończyła. Myślę, że będziemy mogli nawet otworzyć tą skrzynkę. Może coś fajnego trafimy. Nie mówię, że takiego super, bo rery nie są jeszcze takie fajne. Komony są. Nie znaczy nawet, nie wiem jak to się nazywa. Komony są lepsze. Są jeszcze epiki, chyba legendy. Nie znam za bardzo topki w tym. O, no i jeszcze są balony. Są mniejsi, więksi przeciwnicy. Jak widzieliście, w niektórych były też duchy. Byli piraci.
Więc gra jest całkiem ciekawa. Nie wiem, w którym ona roku powstała. Ło! Epic. I patrzcie, możemy jeszcze takie odblokowywać rzeczy, co mamy wielkiego potwora i musimy mu umknąć. Wróciliśmy już do naszej krainy, możemy skakać po owcach, owieczkach. One dają się na siebie skakać. To też jest całkiem fajne skakać po owcach. Jeszcze nie powiedziałem o takiej możliwości, bo zapomniałem, że w grze można tej też skakać po owcach. No i tym to akcentem doszliśmy do bossa. O, o, a, o, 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 oho. Nie, zmiażdżył nas. Nie no. Daliśmy się bossowi. Ale fajnie, że odblokowaliśmy epicką skrzynię. Ła! Wybuchło nam. A teraz pokażę wam taki speedrun, co można robić takiego, że szybko klikać. To też jest całkiem czasami Opa, piraty. Dobra, no to będziemy kończyć ten odcinek, ale jeszcze przed tym otworzymy skrzynkę, co tu się pojawiła. No i co trafimy? O, mieliśmy to. Trochę lipa, no to siema!